Siema, jestem Guzik, a w dzisiejszym filmie zagramy sobie, a raczej ja zagram w gierkę kalambury przeciwko 20, jakoś około 20 tysiącom widzów. Oj tak, widzowie, przeciwko 20 tysiącom widzów różnych innych streamerów, z którymi grałem. Ponieważ ta gierka polega na tym, że streamerzy jakby walczą między sobą, a raczej widzowie walczą między sobą, a ja akurat wtedy nie miałem streama, no bo jak wiecie, mój internet, że tak powiem, posysa, więc ja tam starałem się sam coś ugrać, zobaczcie, jak mi poszło, zobaczcie, jak pięknie rysuję. A jak już to zobaczycie, jak pięknie rysuję, to możecie potem sprawdzić, jak pięknie robię zdjęcia na moim Instagramku, gdzie zapraszam was, bo jeżeli uda nam się do końca roku 1500 followersów dobić, no to jakiś konkursik tam zrobimy dla was z tej okazji. A już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Droga, tak. <laughs>
5 liter.
Czemu mi się to źle kojarzy?
To bardzo <laughs> dobrze, że szybko zgadliście, no.
Właśnie, no, oj nie!
Nie, błagam, nie.
Nie, nie.
Jakiemuś kosmicie coś źle zrobiliśmy.
Przestań.
Co on trzyma?
Okej.
O Jezus Maria, naprawdę?
Co? Y drugie? Ale że y drugie? I. Co?
Guzik.
Dasz radę. Jest coraz łatwiej.
Czekaj, bo no on skacze do wody, no wiem, ale...
Tak.
To był komentarz na temat obecnych czasów XXI wieku.
A on nie skacze do wody!
To był Jezus łowiący nowych chrześcijan pewnie. O to chodziło, bo ryby narysował chrześcijański.
<laughs>
To o to pewnie chodziło.
Jezu, ja myślałem, że on tam chce skoczyć.
No Junior, a nie skojarzyło ci się z tym znakiem? To jest ten sam znak. To jest ten sam
No
No ta.
znak.
niby ten sam, ale no to jest rybka tylko, no.
No jest.
To jest najgorsze, że jak się na coś zafiksujesz, to potem
Ty, zrobiłem
O kurde.
tak już...
jakiś screenshot.
13 liter, ile 5 i 8?
Dobra, zabijcie mnie. <laughs>
Pajac mega lul? To nie jest to?
What the fuck? Pipo WTF?
Dobra, nie denerwuj mnie teraz.
<laughs>
No naprawdę.
To łatwe było akurat sama zgodą.
No nawet narysować nie zdążyłem.
Ja myślałem, że to są narządy w ogóle.
To już było chyba, nie?
Ej,
A, no,
Było.
no. Trzeba zrobić te nowe paczki.
Było?
to się domyślcie.
No.
Było?
No było. Ja już to też to rysowałem wcześniej. Tylko że moja mapa wyglądała trochę lepiej.
A, dobra.
Wypełnij tylko tło dobrym kolorem, okej.
Tak. Super Ameryka Północna, by the way, super. <laughs>
A widziałeś tą Afrykę? Jaka kwadratowa?
Ja myślałem, że to są jakieś naczynia połączone czy coś na początku. O, bo teraz ja.
Ja myślałam na przykład, że jest wątroba i coś nad nią tam.
Ej, bo mam przysłowie.
No ja właśnie też byłem przekonany, że to są wnętrzności.
Mam przysłowie. Walimy?
O, zajebiście. Go przysłowie, go przysłowie, go przysłowie.
Dawaj przysłowie.
Dobra, jakby to teraz narysować?
Gdyby kuska nie skakała, hokus pokus.
Co to? Ja sam nie wiem do końca, co to może znaczyć w sumie, ale dobra. To mamy tak, jakoś to spróbuję.
Ostatnia A, dobra. To już wiem.
To łatwo.
Kurde, no super głowa, tak, tak. Tak to zrobimy.
To nie skacze ten z policji.
Te przysłowia są mega dziwne ogólnie.
No właśnie, dobra.
Może to są cytaty polskich polityków. <laughs> Biorąc pod uwagę, jak to narysowałeś!
Co? Co?
Dobra, i teraz tak. No on chodzi, no dobra, ten gość chodzi, okej? Chodzi. <laughs> On jest w trakcie chodzenia.
A podasz pierwszą literę, to by dużo ułatwiło.
K.
Kto nie skacze, ten No nie.
Jakby co narysować zęby mu? Lol. <laughs> A biały kolor, tak. I nie wiem, weźmiemy... To jest tost, to jest tost.
No jak nikt.
Ja pierdzielę, to jest takie trudne, no. Ale że nikt nie zgadł? What the fuck, widzowie? Kto milczkiem chodzi, ten kąsa.
What the fuck?
<laughs>
Co?
Co?
Co to jest?
Ale znałeś to przysłowie, czy po prostu uznałeś, że wszyscy będą je
No ja nie...
Jeszcze Prixu napisał u mnie na czacie prawie zgadł i napisał coś, jakąś regionalną odmianę tego przysłowia.
znali, nie znając?
To jest regionalne przysłowie jakieś.
No pewnie tak, ja nie wiem, ja też pierwszy raz to słyszałem i takie kurde, kurde. No widać, no. I że nikt nie zgadł, to jest mocne, to jest mocne.
Nawet specjalnie złym kolorem zaczął to rysować, a i tak zgadł. <laughs> Ja nie mogę.
Ale że ja muszę sama zgadywać takie proste hasło?
<laughs>
Wstyd.
A nie, przez za dużo liter był.
No Guzik, co to może być? <laughs> No Guzik, co to może być?
Dobra, dobra, mój 200 IQ, głowa. Pracuj, pracuj. Aha. Nie. <laughs> A, ta druga droga, taka wodna, okej.
Aha.
<laughs>
No chciałem narysować, ale trudniej jakoś było, nie?
<laughs>
Bo jakbym narysował niebieskie, to od razu wszyscy by napisali rzeka, nie?
No jasne, jasne, wiadomka.
Ta. Mam też przysłowie, ale ono jest głupie. Ono jest mega głupie.
No to dawaj, no pośmiejemy się najwyżej.
No ja specjalnie dodałam, bo mówię, może ktoś się odważy.
Raz baba na pasach, to raz baba na pasach, nie?
Dobra, ja wam to zrobię w elementach, co nie? Pierwsze słowo to będzie...
Jo pierdziele. To są i pewnie po drodze. Albo A.
To jest pierwsza część, to jest pierwsze słowo. Teraz tutaj macie... Tutaj jest literka, to jest O.
W sensie co?
Tutaj są cztery literki.
Pewnie jest... A nie, co?
Tutaj jest A. Tutaj będzie... Jezu, ja nie wiem, jak typiarza narysować tego, jak on wygląda, ja pierdzielę.
Ale to jest takie w miarę popularne przysłowie, tak?
Idzie kominiarz po drabinie?
Tak.
W miarę popularne.
Dokładnie tak.
Aniołek? <laughs> Nie, tam jest O drugie, wiesz? Wpadka.
Dobra.
Aha! Okej. Maybach ostatnie?
Tutaj jest również O.
<laughs> Ale z księdzem jakiś...
Dobra, nie da się. To wiecie, jakie to jest przysłowie? Kto o czym, a ksiądz o Magdzie.
Co?
Wait, what?
Kto o czym, a ksiądz o
Nie zdążyłem
Nie
Magdzie.
napisać.
zdążyłam!
Ja też już Magdzie pisałem.
Ostatnia litera, no miałam już E po prostu.
Co to jest za
Kto o czym,
Dobrze idzie.
przysłowie?
a ksiądz o Magdzie.
What the fuck?
To są przysłowia dla, nie wiem.
Pog o.
Pogo, pogo i tyle, pogo.
Ale Junior powinien to odgadnąć, no bo boomer w końcu, no to...
No i właśnie, to jak bardzo trzeba być boomerem, żeby zgadywać takie przysłowia.
No.
Bez kitu.
Junior swojego dziadka by musiał zawołać.
Przepraszam bardzo, mój dziadek to jest Mojżeszem, tak? Ja to z Mieszkiem, także to już raczej nie te...
O!
<laughs> No.
A twoja stara jest tak stara, że... Haj to? No, wiedziałem!
Jak to to nie jest to? Jak to to nie jest to?
Ja już też to pisałem, ale tak...
Jak to to nie jest to?
A to jest też przysłowie, czy to jest normalne?
To jest bardziej normalne.
Bardziej normalne.
Nie gaduj, że ktoś już zgadł.
Hola, hola, kolego. To jest Homer na
O Boże, naprawdę?
Ja też miałem takie, ej, to było oczywiste w momencie, jak się dowiedziałem, że to jest kategoria gra.
To Homer jest na początku? Aha.
No nie.
No.
A może, a da się... A nie, bo nie może, nie wiadomo jak te kategorie, nie?
Ale to coś z
Jak się wybiera też.
Co no mogłam powiedzieć,
Znaczy to możemy tylko mówić.
Swoją drogą
ale
Możemy sobie mówić, no.
powinniśmy zagrać, powinniśmy w Humana zagrać sobie, powinniśmy sobie zagrać w Humana.
A. No.
Powinniśmy sobie zagrać ekipowo, bo to jest fajna gierka. Human
Dobrze.
Grać raczej.
Fall Flat jest potwór, to nie jest
Nie, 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 ja
Co?
gierka o...
mówię... Nie, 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 nie.
Przysłowie.
24.
Ja mówię in silence, a DBD.
24.
A, 24.
Co jest? A weź może kategorię chociaż.
To jest przysłowie, przysłowie,
Kategorie daj.
<laughs> A,
przysłowie, no.
Aha, no to są...
dobra, dobra.
A normalne czy nie?
Nie. Znaczy takie... Ja tego nie znałem, ale jest takie w miarę ten. Albo czekaj, albo inaczej. Dobra, to jest tak, jeszcze raz. Pierwsze słowo to jest na, dobra?
No, domyśliliśmy się.
Na. Dobra, dobra.
<laughs>
To są pierwsze, drugie, trzecie. To jest znowu na. O. <laughs>
Czekaj. A. Nie.
Zgadłam.
Tylko co to może być?
Zgadłam, wymyśliłam to.
Na głowie strój, na nogach fuj.
Strój! Strój!
To był strój.
Boże.
Ja ten strój musiałem właśnie, też nie umiałem go odgadnąć, kurde.
Ej, te przysłowia są przesrane.
Te przysłowia są naprawdę...
Ale to było takie...
To jest zero head, to jest zero head te przysłowia.
<laughs>
<laughs> Co to jest guzik? Co, czekaj, czerwone kółko mu narysuj. Czerwone kółko,
Czekaj, jak to się nazywa?
No jak to się nazywa? No ciekawe.
No jak to się nazywa?
Kominiara na łeb.
No...
<laughs> Jak to się nazywa?
Guzik, dasz radę.
Ja nie wiem, ja jestem...
Weź mu czerwone kółko, czerwone kółko, błagam, błagam, czerwone kółko mu
No i kurde!
Strzałkę czerwoną.
Ja wiem, że to jest... Ja tylko wypadło mi z głowy, no!
Chodzi o te włosy, które tam masz.
<laughs>
A Co?
Jak?
Dobra, jestem...
Nie mogę.
Wychodzę z tej gry, nie wiem, nie, ja...
Wyjdź, wyjdź.
Przecież ja myślałem coś o jakiejś masce, czy nie wiem jak... Ja pierdzielę.
O mój Boże, nie
Dawaj, guzik, możesz się zemścić.
Chcemy te przysłowie, czy nie jednak, co?
mogę.
Dawaj.
Walić przysłowia, walić, nie, to nie jest nawet zabawne zgadywanie ich i go denerwuje.
A jak jest takie normalne, to jest okej.
Chyba że jest normalne.
Nie jest, nie jest.
No to walić.
<laughs>
Dobra, dobra. Popiszę się swoimi umiejętnościami znowu.
No dawaj.
A to nawet nie jest takie ten, trudne.
Co jest?
Dobra, Nexe, jesteś niepoważny.
Ezunio! Ezunio, ferzy!
Łe!
Jezu!
A, już wszyscy zgadli, aha.
I to sam zgadł, i to sam jeszcze zgadł.
Tak?
No.
O kurde!
No cóż tak.
Bez kitu.
No bo wpadka mi na psychikę wyjechała, o znowu na podium, ta sama drużyna, no tam się nie zesraj, co?
<laughs>
A to nie ja mówiłam.
Ja mówię tutaj, no.
W sumie wiecie co, mam takie nie do końca przysłowie, ale taką frazę.
Nie martw się, wpadka, on musi mieć antywroga.
Jest dość prosta.
Jakie może być większy wróg wpadka dla 10-letniego chłopaka aniżeli dziewczyna?
Dawaj.
A ja tobie, ale to nie zesraj się nie było tylko do wpadki, do ciebie też.
<laughs> Spoko, postaram się, Nexe.
25 liter.
Spokojnie wpadka.
To jest mały Voldemort.
No hard...
Mały Voldemort.
No hard feelings. Ale dobrze przysłowie znowu.
Trzeba go do kotła!
Jak zacznie płakać, to znaczy, że Efron. <clears throat>
<laughs> Rzut dzieckiem?
<laughs> Nie.
To jest przysłowie, tak?
Nie, no!
To jest przysłowie?
Znaczy takie... <laughs> Boże, Mandzio.
Z małego dziecka to i
Jezus, tak nie można!
Z małego dziecka już żołnierz się zrobił.
D dwukropek, widzę. D dwukropek, widzowie.
<laughs> Czyli co, czy to jest... Czemu tam jest I, R, E?
Dis!
Co to ma być? Czemu tam jest dis i R, E?
<laughs> Tam jest żołnierzem na końcu, ale...
O,
Ale że
Nie no, Patmaz
Batman.
Patman zgadł.
Brawo, Batman.
Nie, ktoś na streamie Patmaza zgada, <laughs> ale
Ale ja im mówiłem, co to może być, tylko nie wiedziałem co.
O, u mnie zgadli też
Coś z
ja nie wiem,
łatwo.
podpisem.
ja nie wiem.
Disa. Nikt nie
Nikt nie
Nikt nie
rodzi się...
rodzi się, że...
rodzi się żołnierzem.
A!
To nie było takie trudne nawet w
Ej, fajne w
No.
sumie.
ogóle,
Tak,
No nie było właśnie takie trudne, nie?
fajne.
nie było takie trudne, nie było takie trudne, ale miałem zbyt dużo bekę z tego.
No. Tak, tak. Ej, ale w ogóle fajne to przysłowie takie, no. No.
Ale czemu akurat tobie się to od razu skojarzyło z rzucaniem dzieckiem?
Dobra.
Ja tego nie rozumiem.
O kurde, znowu? Lecimy wysoko.
Przysłowie?
Mandzio 2 minuty temu.
O cholera.
Nie, nie, przysłowia nie, Mandzio teraz.
To jest śmieszne przysłowie, bo mogę je fajnie narysować.
Ale to jest takie znane przysłowie, czy nie?
Nie.
<laughs> Ale będzie śmiesznie rysowane.
<laughs> Mustang. Fioletowy.
Skończyłem.
To tyle?
Serio?
Okej. Guzik.
Zajebiście narysować, Mandzio, naucz.
<laughs> Także tego, przysłowie.
Ale co jest ważne, tylko czasami. Tylko czasami.
Ktoś zgadł.
Ty, u ciebie ktoś zgadł.
O kurde!
<laughs> Junior, już rozumiesz, dlaczego chciałem
Co jest?
Tak, rozumiem, rozumiem.
to? Zaczyna się i...
No co to jest? Co to jest? Dobra, to ja wam podpowiem, co to jest. Może to wam rozjaśni.
Ja nie znam tego ostatniego słowa.
A ty wiesz co, ale mi ktoś zgadł, bo mówi, że z Pomorza jest i dlatego zna to przysłowie.
Ja nie znam tego ostatniego słowa.
Jak można nie znać tego przysłowia?
Jezus, za głupot.
No nie.
I
I
A, i
może...
może czasem <laughs> no.
tylko czasami. <laughs>
<laughs> Ja...
Tylko czasami, tylko nie za często, tylko czasami.
Fajne, fajne.
Może jakie anime? Jaka manga?
No, to dziadzio jakiś.
Ty jaki przystojniak.
Ty, jak ładnie narysowane.
No.
Chciałem tak na starość wyglądać. Pokczamp.
Jak z KFC normalnie trochę, tak.
Czy on chce mi sprzedać kurczaka, którego przytyje?
<laughs>
<laughs> Nie mogłaś narysować Gimpera czy coś? Chociaż teraz to jest już tego, nieaktualne.
O.
No właśnie.
A.
Jakbyś napisała Junior, to bym od razu wiedział, o co chodzi.
A Guzik i tak sobie nie radzi. <laughs>
Ja w ogóle nie zauważyłem, że wy wszyscy już tam zgadliście, co nie? Takie, no co tam.
Ale zgadliśmy, no, wszyscy zgadli.
No! <laughs>
Rozpoczęto trzecią rundę.
Da, może jeszcze dogonię Nexę.
Pewnie.
What the fuck?
Co to za dźwięk?
A!
Właśnie, co to jest za dźwięk co jakiś czas?
Jak robisz she, piszesz Ctrl S.
Tyle. <laughs>
Naprawdę, naprawdę był monster?
Alt S? Nie.
Naprawdę był monster w hasłach?
Ale że u was zgadli widzowie, a nie wy? Masakra.
Ja nie miałem pojęcia, że są takie hasła tutaj. Ja nie wiedziałem.
Nieźle.
Moja wyobraźnia nie operuje we wszystkich hasłach na świecie, ponieważ ja nie wiem, jakie są limity tej gry.
No ta, wiadomo. Ale rzut dzieckiem to już był prawdopodobny.
Wyjaśnię wam, co jest za dźwięk czasami. Jak piszecie she, to robi się Ctrl S, a Ctrl S robi zdjęcie po prawo na dole macie w
A.
A, to super.
okienku zapisz.
Czy to jest kolejne przysłowie?
I to wy tylko słyszycie.
Nie wiem, czy to jest kolejne przysłowie, czy nie.
On nie powie, on teraz jest skupiony.
Byczku.
<laughs> Tryhardzik wleciał.
A, wiem!
Dla kogo założono?
S, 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 S.
Co?
O, spok.
Co to miało być? A Jezus, je, no.
No, jak pluję na ciebie.
A pan wiesz co, Patmos, ja napisałem, dla kogo rozłożono. <laughs>
Dobra, wszyscy zgadli.
Co? Bez kitu.
Mój imiennik. Szanuję chłopaka.
Kategoria, jak jest kategoria gry, to mówmy. Kategoria gry, okej?
No.
No, no, no.
Ej, w sumie wszystkie... Dobra. <clears throat> Podpowiem wam, jaka to jest kategoria za 10 sekund. Albo 20, bo jest bardzo łatwe to. Więc tak. Powiedzmy, że tak. To jest... To są proste linie niby, tak? Okej.
Ej, czemu linia się nie zrobiła na tym? Dobra, to czekaj.
Pewnie się zielona robi, co?
Aaa! Nie. A może? <laughs>
Co to może być? Na 4 litery.
Okej. Okej.
Dwupodział. Polska AB. <laughs>
Polska jest tylko B.
Ej, ale to jest bardzo prosta kategoria.
Kurde.
Weź już im powiedz, bo już minęło więcej niż 10 sekund.
Kurde.
To jest kategoria gry.
A, gry. Gry może być, no.
Od razu wszyscy.
Naprawdę.
O!
Naprawdę. Naprawdę, kategoria gry. <laughs>
<laughs> Bo to teoretycznie to nie jest gry.
Naprawdę powiem tak, wybitnie.
Kiedy robimy twitchowy turniej w piłkę na kurniku?
Oh man.
Może Haxball?
Chłop. On idzie w dobre boomerstwo, idzie w dobre boomerstwo.
Nie, nie, nie. Piłka.
Nie grałam nigdy w piłkę na kurniku.
Piłka.
Go Haxball!
Nie, nie masz życia.
A grałam zawsze w kalambury.
Haxball? O, możemy w Haxball pograć, no.
Dobra, słuchajcie, to zgadniecie po jednej rzeczy, którą narysuję.
I w tysiąca.
Także uwaga, macie 2 sekundy.
O fuck, to jest z akcentem?
A z apostrofem?
Raz, dwa. Nic więcej nie trzeba.
A.
Wow.
Czy byłem pierwszy?
Ja zdążyłam napisać jeden.
Kurde, muszę to pisać z tym.
Nie dodałem apostrof S.
Wpadka była pierwsza.
Shit.
Kurde, ja napisałem Mac zamiast MC na samym początku.
A, taki z ciebie
<laughs>
McDonald's. A.
koneser.
Runda doskonała, nice.
Ale niesamowite, że tak mocno ich logo utknęło w naszych głowach.
No nie.
Że żółte M.
Dobra, dobra, będę rysować, będę rysować.
O, Mandzio recytuje czat, spokój.
Kategoria jakaś, coś?
<laughs>
Kategoria 5 liter.
Dobra, wszyscy
Nie.
Uwaga, uwaga, uwaga,
cicho.
Lepiej nie przerywajmy
rysuję, uwaga,
Na 5, na
Mandziowi.
Kategoria 5
rysuję.
5, na 5.
liter?
Uwaga, rysuję, rysuję.
Wiemy z doświadczenia, że jemu się nie przerywa.
Jezu! Zgadli, zgadli, umie, zgadli, umie, zgadli, umie, zgadli.
Rysuję, rysuję. Rysuję. Ale trudne hasło.
Kurwa.
O, fuck. O, jeszcze ten szczególik, jeszcze ten konkrecik.
Co?
O i...
No tak.
O, już skończyłem. Dobrze, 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 dobrze.
Papier.
Papier.
<laughs>
Bo ja miałem wcześniej takie ten hasełko i myślałem, że nie wiem, biała kartka czy coś.
Zagowało, nie?
Więc będą się jeszcze ze mnie śmiać, kurde. Widzowie mi zgadują. <laughs> Papier napisał, papier!
Czemu nie wiesz? Czemu nie wiesz? Jak możesz, Guzik, być ostatni?
Dobra, teraz ja rysuję.
Pogo, Guzik.
<laughs>
<laughs>
Guzik pogo, guzik pogo.
A co, my na koncercie jesteśmy? Co?
<laughs> Ale boomer! Uff, dobra, dobra.
A, easy, easy. Guzik, pośpiesz się. <laughs> No ja klawiatury nie widzę.
Nie wiem, no.
Wpadka, jak ty ładnie rysujesz.
Naprawdę, ja nawet się nie zdążyłem pochylić jeszcze.
Wpadka. Wydaje mi się, że na polanie nie ma drzew.
Też mi się tak wydaje.
Wydaje mi się, że na polanie nie ma drzew.
No to na środku chcę narysować, że nie ma właśnie!
<laughs>
Ja się musiałam nauczyć rysować w moim życiu, tylko nie umiem na myszce, nie?
Leśna Polana, Leśna Dolina. Białystok.
Nexe o 2 punkty, GG,
Yeah!
O, 2 punkty
GG,
Nexe się wkurzył, Nexe się
S.
GG.
wkurzył, no.
Kurde, spadłam z tronu. Z tego.
Ale że ja 6000 sam zrobiłem?
Łatwo.
PogChamp?
PogChamp.
PogChamp?